Ja mieszkam za granicą siedemdziesiąt lat. W najlepszym wypadku, włączając obóz koncentracyjny, ja mieszkałem od urodzenia w Polsce dwadzieścia lat.
Wysoki sądzie, używam imion Jan, Juan, Janusz, Giovanni, Hans, Jean. To jest stale to samo imię. Jechaliśmy w nocy. Następnego dnia przyjechaliśmy do Oświęcimia.
Z powodów romantycznych musiałem wyjechać za granicę.
Ja nie byłem emigrantem. Słowo emigracja jest tu niewłaściwym. Nie mam uprzedzeń narodowościowych. Wielu moich współpracowników i wspólników to Żydzi z pochodzenia i wcale mi to nie przeszkadzało.
Powoła naszego wielkiego rodaka do grona świętych.
Ja przyjechałem jako człowiek bogaty. Ja nie przyjechałem, ja przyjechałem pierwszą klasą, ja przywiozłem z sobą auto i tak dalej.